Ja jestem szczęśliwą kobietą, jestem szczęśliwą żoną od ponad 30 lat, mamą 3 synów i teraz szczęśliwą babcią. Ponad 25 lat prowadziłam własną działalność gospodarczą, no i oczywiście prowadzenie domu, wychowywanie dzieci. Natomiast od jakiegoś czasu tak myślałam, że fajnie by było, żeby stworzyć jakiś dodatkowy dochód, żeby po odejściu na emeryturę godnie żyć, po prostu godnie żyć. I tak myślę, że jeżeli coś, o czym się myśli, to przyciąga się takie sytuacje. Prawie 7 lat temu trafiłam na takie spotkanie biznesowe, które prowadziła Marzena Oglęcka i temat mi się bardzo spodobał. Wtedy pomyślałam, że to jest coś dla mnie i chciałam wykorzystać tą szansę. Usłyszałam o polskiej firmie Livioon, która dała mi możliwość robienia zakupów bardzo wysokiej jakości w cenie hurtowej i pomyślałam, że no grzechem byłoby nie skorzystać. Dla mnie kluczowe było to, że to jest polska firma i podejmując współpracę z firmą Livioon, nie ponosiłam żadnych kosztów, żadnego ryzyka finansowego, nie musiałam wynajmować lokalu, nie zatrudniam ludzi. Po prostu o wszystko dba firma Livioon, to wszystko leży po stronie firmy. Ja tylko polecam sklep internetowy. Zaczęłam od swoich bliskich, rodziny, znajomych, przyjaciółek i pomyślałam, że to jest najlepszy czas. Tym bardziej, że prowadząc własną działalność, wiem, że zawsze musiałam być sama na stanowisku, a tutaj usłyszałam, że budowa zespołu przyniesie mi dochód pasywny. Wtedy tak myślałam tylko o sobie bardziej, ale teraz zobaczyłam, że jest to najlepszy biznes, jaki znam. To najlepsze, co mi się mogło przytrafić i to była najlepsza decyzja biznesowa. Natomiast teraz już patrzę na to troszkę inaczej. Uważam, że Livioon jest szansą dla wszystkich. I trzeba o tym ludziom powiedzieć, bo ludzie znaleźli się na różnym zakręcie finansowym, czy różne sytuacje w domu, czy w pracy. I teraz widzę, że pomagam ludziom też osiągnąć taką stabilność finansową. Ja uważam, że każdy na to zasługuje. Polska firma, bez kosztów, bez ryzyka, tak jak wspomniałam, z szansą dla wszystkich. Najlepszy plan rozliczeniowy, więc teraz dopiero po tylu latach zobaczyłam, że można robić coś, co przynosi radość, szczęście i można to robić z pasją. Ja tym żyję i moja rodzina też. Myślę, że właśnie w takim wieku, mając takie poczucie bezpieczeństwa po odejściu na emeryturę z działalności gospodarczej, zaznaczam, to jest strzał w dziesiątkę. Livioon daje wszystkim jednakowe szanse, tylko to ty musisz podjąć decyzję i działać.